Hej, to ja, Yukine! Nie pamiętam, w którym odcinku z rysunkami, po jakiejś tam przerwie krótkiej. No i jakbyście coś słyszeli w te, to sorry, ale mi tam sąsiedzi puszczają jakieś disco polo i po prostu wszędzie słychać. <laughs> Okej, nieważne, przejdźmy do rysunków. Będą 3 czy 4 z tego zeszytu. W ogóle mój taki dziwny głos, dzięki. Dobra, będę mówić normalnym, bo nigdy na filmikach nie mówiłam moim normalnym. W ogóle strona mi wypadła z tego zeszytu, ale nie z tego, dobra, nieważne, bo to wyjmowałam na pierwszym filmiku, bo mi się pierwszy nie udał, tak, brawo ja. Ciągle będę mówić brawo ja, <laughs> nieważne. <clears throat> Okej. Tutaj jest już skończona prawie wersja tej Ponysony, o, czekaj, matko, postaci z Transformers jako ludzia, jako mangę, no i w ogóle buty, na których jest to cieniowanie, nie cieniowanie, tylko te kropeczki, to sobie kupiłam długopis. Nie wiem, czy to można długopisem nazwać, chwileczkę. Korektor w takim jakby markerze. Ojojojojojoj, nie to się pisze, bo on nie do końca korektoruje. Jak się zakorektoruje, to później i tak to widać, więc... No. A kosztowało mnie jakieś 2 dychy, więc no, trochę marnowanie kasy. <laughs> No i mi się nawet podoba ta fryzurka, tylko że mi się rozmazało, bo próbowałam cieniowanie zrobić takie jak psycho, ale mi się nie udało. W ogóle ręce mi się okropnie trzęsą, przepraszam za to. No, miał być glana, ale nie wyszły. I sorry za te brudne paznokcie, ale niechcący zmoczałam paznokcie w farbie do włosów. Tutaj taki słodki rysio, do takiej jednej osóbki, ale to pokażę później, bo no, w odcinku z dedykacjami. Biedny Tomasik. Tak. <clears throat> Wystaje. Dobra, nieważne. <laughs> To są ryski, jak miałam jeszcze fazę na pastę. Oczywiście takie byle jakie, tylko chciałam pokazać, nie wiem czemu, nie wiem po co, żeby się pośmiać. I rysowałam to że z Jeffeną, kurde, sio. <laughs> I z Tamasikiem. Bo z Tamasikiem siedzę, czyli z Tamashi, a Jeffena to jest taka jedna koleżanka z klasy, tylko że ona sobie niku nie zmieniła, więc nie wiem, jak mam na nią mówić. Czy mama Jeffena, czy Natalka po prostu, ale są dwie, więc dobra, nieważne. Creepypasta tak narysowała Tamasik, narysowała Tamashi, bo myślała na początku, że to jest creepypasta tam wcześniej, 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 dawno, dawno temu. Creepypasta, Smurf, Smurfy 2 właściwie, jakiś coś, nie wiem w ogóle co to jest, ziemniaczek. Tak, odbicie. Dalej nic nie ma. Nie ma, nie ma i Rysunki od Jeffeny. <laughs> Od Jeffeny, bo nie wiem, jak na nią mam mówić, przepraszam. <clears throat> Bo już nie lubisz Jeffa, więc no. No i tutaj jest Nina. Luśki, tak? Moja ksywka to Luśka. Okej, nieważne. Odbicie tego, tam jakiś tam Jeff, go to sleep i w ogóle muszę wam coś pokazać, tylko nie wiem, czy to mam nadal w piórniku, ale jakbym miała, to by fajnie było, byśmy się trochę pośmiali. Tu jest ta Juli, zepsuli te duo, czy tam Julie, coś tam tutaj piszę. Zresztą możecie sobie zobaczyć. <laughs> I jakoś tak śmiesznie wyszła, bo akurat na ćwiczeniach jakby w ogóle palce mi się brudzą od tego. Szare. <laughs> Okej, nieważne, później wam pokażę ten rysio. Taki staron się zrobił z tego zeszytu, już brudny jest. <clears throat> O, już wyłączyli to disco polo. No, sio. W ogóle muszę to schować tutaj. Okej, dobra, ale jak jakoś. Jeszcze w tym zeszycie znalazłam to. To jest w ogóle prastary z czwartej klasy, moja pierwsza manga. Nie no, oczywiście to było na odwrocie. Pani powiedziała widła, widła ki? Paprocie, widła ki paprocie. <laughs> Tak, wyobraźnia Yukusia. Okej, nieważne, idź z tym. Dobra. <clears throat> Tutaj jest taki słodki rysio z kilku lekcji, wtedy kiedy nie mieliśmy już lekcji, tak to dziwnie brzmi. Kiedy już nie trzeba było iść do szkoły, ale ja chciałam kilka spraw w szkole załatwić i dla towarzystwa dla Yumi i dla Gabrysi, którą też pozdrawiam, i Yumi też pozdrawiam. No bo no. Bo Yumi nie mogła zostać w domu z pewnego powodu. <laughs> No i rysowałam to i mi koledzy to kradli i a <laughs> ten jeden taki niski. O, jaki ładny, mogę sobie wziąć, a ja weź sobie to, później mi to wziął, podal mi to rozdarł tutaj, bo to była taka cała kartka i no, <laughs> i to schował gdzieś w spodnie, nie wiedziałam, gdzie on to ma, później na końcu lekcji mi oddał. Trwali jeden. <laughs> Okej. No i taka słodka ta persona moja. Poleciała gdzieś tam. <laughs> Okej. Teraz będą z zeszytu od religii. Moje piękne pismo. W ogóle jakaś kawaii motka z zezem. Dziwne rysie. W ogóle w zeszycie. W ogóle co to jest? <laughs> Jakaś pocięta ręka. Dobra, nieważne, jakieś poniacze szkielety i w ogóle stare.
<clears throat> Mieliśmy rysować tego, no, sandały. Jakaś krata i w ogóle no. Bytysy różowe. Dobra, już to 6 minut trwa. Oczko takie słodkie. Fajne. W ogóle słodkie nie jest, ale okej. No i mi zabrakło zeszytu i nie chciałam kupować nowego, więc sobie doklejałam kartki. Tak, brawo ja. Tu jest margines, a tutaj go nie ma. W ogóle jakieś memy, Yoshika, Yori, Iki, Hioriki, Yato, Yatusi i tak dalej. Jakieś postacie, w ogóle imiona japońskie. <clears throat> Okej, tu jest jakiś tam chibi Amonek, który ma na głowie kupa Amonka, bo nie widziałam w ogóle jak on... Znaczy nie, widziałam jak on wygląda, tylko mi sama musiała <clears throat> go opisywać. Z Minecraft chciałam napisać, ale wyszło tylko Minec, bo mi się nie zmieściło. This is Amonek, podjar jednym killem na Skywars. Tańczący jakiś ludzi. Źródłem wrażliwości. Dobra, nie będę tego czytać, bo to jakaś notatka. Oczko. W ogóle po co na religii to jest jeden temat przez całą podstawówkę, przez wszystkie klasy ten sam temat, więc nieważne. I love BTS. Jest Pepe. Pisane dwa razy, tak. <laughs> Myślę o jakiejś dziwnej czarnej kupie. A Jukuś tutaj jest, taka dziwna jakaś mi wyszła, bo taka jakaś chuda tutaj, bo ją później długopisem tutaj malowałam, no i taka dziwna wyszła. No i się jara trójką z... Nie, chwila, tak. Trójką? Nie no, myślałam, że tu tam cztery. <laughs> Trójką ze sprawdzianu z Polaka. To jest Salad Fingers chyba. To jest jego ręka, łatko. W ogóle... <laughs> Tego tu nie ma. <laughs> Jak nie lubiłam jeszcze Yumi, to rysowałam z tamasikiem na ślepo. <laughs> Zaraz się popłaczę ze śmiechu. Rysowałam z tamasikiem na ślepo ją. No i w ogóle. Taki nieogar Jukusia. Pani katechetka. Nieważne. Nie wiem w ogóle, co to jest. To jest Brunek człowiek. Nie wiem, co ja to zamazałam, to nic nie. Stary poniacz na sensie. I tak zrobię, to nie wiem, o co tutaj chodzi. Nieważne, w ogóle jak pisałam w zeszycie do siebie. <laughs> Od religii. Później to panie czytały. W ogóle muszę wam coś pokazać. <laughs> Ale to dopiero na końcu odcinka. <clears throat> Okej. Tu jest taki prastary Rysio. Red Lips. Like.
Fazę na te wszystkie psychopatyczne rzeczy. Ciągle to oglądałam, no i się dowiedziałam o tym, czym w ogóle sztuczną krwią zapisaną z farby. W ogóle taki jakiś dziwny dzień miałam, chyba słaby mam czy coś. W ogóle ona trzyma nóż do masła w tym, bo to nie wygląda jak to normalny nóż, tylko nóż do masła. I ta ostrość się nie chce. Okej, przełączamy radio, bo jakieś tam FM leci. <clears throat> Okej, nieważne. I stara wersja mojej Ponsony. W ogóle anatomicznie ten kut jest perfekt. Moim zdaniem oczywiście. Coś zaklejone karteczką. Oddasz wtyczkę, a w dupie mam tę wtyczkę. <laughs> Nie, bo ja to zakleiłam, mój brat chciał, żeby to zakleiła, potem napisałam dialog z mamą naszą. Oddasz wtyczkę, a w dupie mam tę wtyczkę. <coughs> Dobra, nieważne. To jest jakiś Rysio Pinkameny. Nie pamiętam w ogóle, jak ona miała na imię, czy jak tam się nazywała. No i tutaj Skylar, mój nowy styl. Nie wiem, czy coś się różni, ale chyba tego czegoś się różni. Coś to w ogóle sterta teczek na moim radiu. <laughs> Nieważne. To jest ta Pinkamena, tak fajnie wyszło. W ogóle taka jest idealna. Wyszła. Nigdy nie umiałam tak ładnie rysować. W ogóle, no. Ciągle mówię w ogóle, ale nieważne. Nowym długopisem, moim białym, rysowane te kreseczki w ogóle. Każdemu, no znowu powiedziałam w ogóle, <clears throat> każdemu go polecam, bo jest naprawdę przydatny bardzo. Daje taki fajny efekt. I no, jeszcze raz, jak się nazywa. W sumie to chyba obojętnie, jaki kupicie, żeby był biały 0,7, 7 mm. <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> No i siniaka ma takiego śmiesznego. W ogóle odbicie. Ale odbicie ładnie wyszło. No tak, no. Tak fajnie to wyszło. Okej. No i mi się bardzo podoba. W ogóle w mojej imieninie rysowane. Dostałam taką śliczną bransoletkę z kotkiem. Nie, przepraszam się. Chwileczka. Taką śliczną. <laughs> Okej, nieważne. No i tak. <clears throat> Liczba diabła. To wygląda jak liczba piara. Nie umiem pisać. <laughs> 26, 6, 16, 6, 6, 6. Liczba diabła. Moje imieniny. Tak. Takie fajne tu akwarelkami. Okej, jeszcze wam muszę coś pokazać. A nie, chwileczkę, jeszcze. Zapomniałam, gdzie to było, muszę to znaleźć. Nieważne, nie będę spoilerować pracy na konkurs. I jeszcze chciałam wam pokazać jeden rysio, znaczy nie rysio, jeden napis z tego zeszytu mojego od Polaka. <laughs> Ja się po prostu popłakałam ze śmiechu. Tak, pani sprawdzała nam zeszyt.
Pierwsze to. Nie, bo ja ten zeszyt w ogóle miałam kilka lat. Ty masz takie hinduskie oczy. W ogóle <laughs> siki Weroniki, pani mi to pozaznaczała. On to wszystko czytała. Ważka, fraszka to stara ważka. <laughs> Pani mi to zaznaczyła czerwoną, okej. <clears throat> Tutaj Cookie to gay. I to pani naprawdę? <laughs> I to... Ja pierdolę. I tutaj ja nie wiem. NF zjadła sługę. Nie wiem, czy jeszcze coś było? Chyba nie. Po prostu takie jaja były. A jeszcze to. Czemu? O kurde, widzieliście chyba moje nazwisko. <laughs> Dobra, nieważne. I tak nie tak już to dostajecie. Okej. No i no. Coś miałam o tym powiedzieć, tak. Tamasik to napisała. Brawo. Tamasik. Przez niej dostałam to. Ten wykrzyknik i ten znak zapytania. Okej, dobra, już będę kończyć, bo no. Bo się jeszcze spóźnię na zakończenie roku. Ja jeszcze jestem w piżamie, więc no. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Syf na biurku. Dobra, <clears throat> jakiś taki dzisiaj nieogar Yukusia. No i to by było na tyle. No i cześć.